Cześć kochani, z tej strony mikiliki i ze mną tu jest Kuki.
Cześć.
No i ogólnie to, jak już możecie tu zauważyć, to jest świat Miracoul, chyba tak się to mówi, nie wiem. No mam też tu taką nową zjeżdżalnię, w sumie to była na Wielkanoc, więc kupiłam. No, ogólnie to w dzisiejszym odcinku wam pokażę nową grę, nowy domek i, i też nowy, nowe stroje, które są w P K X D. I tu właśnie też można tak wejść na górę i polecieć, i polecieć, i polecieć tu na górę. No. A więc teraz idziemy na tą właśnie grę nową, ale na re- tylko, że się przybiorę, właśnie tu jest ta właśnie nowa gra, więc się przybieram za ten nowy strój. Taki to jest strój Biedronki, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy. E, tu można sobie go kupić. E, są też takie. I nowy domek, i też meble. E, no, e, też tu są e, różne inne rzeczy i właśnie tu można kupić ten strój e, Biedronki i Czarnego Kota za dwadzieścia pięć tysięcy. Więc tak, a teraz idziemy do tej właśnie nowej gry. To jest, powiem szczerze, to jest bardziej taki horror, co nie, Kuki?
No tak, ona jest straszna, bo chodzi o to, że jakiś tam, jakaś taka ćma tutaj właśnie, która się tu wyświetla, cię goni, jakiś tam człowiek, nie wiem.
No, właśnie teraz zobaczycie właśnie, jak w to się gra. Czekaj. O dobra, już myślałam, że Kuki już nie będziecie ze mną. Dobra, no.
No i to jest nawet taka straszna gra, taka, że trzeba działać szybko.
No, to prawda. No ale zobaczycie, wszystko zrozumiecie podczas gry. No. Więc no teraz szybko biegniemy, bo wiem, gdzie może być y, pierwszy ten amulet. Bo często jest tu, ale nie ma go teraz tu. Okej, dobra. Jeśli nie ma go tu, to idziemy szukać inne. Yy, tylko że nie wiem gdzie. Bo to jest taki labirynt i jakby musicie sami znaleźć. Przed chwilą zobaczyłam Kuki. O, już widzicie, ktoś znalazł pierwszego. Yy, no to czekajcie, bo ja też nie wiem. Nie widzę. Bo...
No i to jest trochę trudne.
Ojoj, ojoj, bo ja mam czerwony ekran. <laughs> Bo ogólnie to właśnie musicie uciekać od tego. Od tego tu starego dziada. No. E... Oj, gdzie? Dobra, nie ma go tu. E, więc no tak. Bo on może was jakby zabić. Jakby no, jak no zabić? No po prostu, że będziecie jakby go służącymi. Coś takiego, no. Ale nie wiem, gdzie tu właśnie... O, o nie, tu jest jego pokój, bo on blisko ogólnie chodzi swojego pokoju, więc muszę trochę...
O nie, ja mam czerwone światło.
No, bo ogólnie, nie, bo ogólnie to nie jestem z Kuki, więc nie widzę, co ona tam ma, ale no.
O, już nie mam.
Jeszcze w ogóle żadnego nie znalazłam, a już dwie osoby są y, ten, złapane, bo tu na dole można zobaczyć.
Chyba jak tam to się mówi, zaakumizowany? Nie wiem.
No, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O nie, mam czerwone światło, chyba w inną stronę mogę iść, <laughs> muszę iść.
Też nie wiem.
Dobra, ogólnie to żadnego jeszcze nie mam, a bym chciała bardzo znaleźć.
Jak na razie to ja też.
O nie! Bo tam właśnie te, y, które on złapał, to oni też mogą cię zabijać, więc no, to trzeba na nich też uważać. O, ja widzę, ja widzę, widzicie?
Ojeju, jest, jestem już zaakumizowana.
Serio? Nie! Jezu! On po prostu był przy tu, tu! Biegnie za mną! Jezu! O, nie, proszę, zostaw mnie! Jeju, czy on, czy on serio tak musi za mną biegać? Nie może się ode mnie odczepić? Proszę, odczep się ode mnie! No nie, ja zostałam sama. No nie! No i, no i zabił mnie. No i przegraliśmy niestety.
No i ten jakiś tam dziad ćma wygrał. No cóż.
No więc taka to jest gra, bo serio, wszystkich pozabijał i jakby no słabe to jest mega. Ale no, po prostu trzeba wygrywać. Trzeba to po prostu wygrać. No, tylko że przegraliśmy.
Hmm.
Dobra, to teraz y, ogólnie ten. Idziemy tam. I ogólnie tu się dostaje też nowe prezenty, bo ja już mam to wszystko zebrane. No. E, to teraz e, pój- pójdę wam ogólnie, trzeba zbierać takie akumy. I teraz właśnie pójdziemy je zbierać. E, bo widzę tam ten takiego człowieka, który jest zaakumizowany, nie wiem. Nie wiem, jak to się nazywa, ale jest e, na, tu. Takie coś. Jakby musimy go ten zbierać. E, dobra, i o, widzę jeszcze tu jedną akumę. Tu jest, proszę bardzo, bo musimy jakby to zbierać. Nie wiem, co to daje, ale no. No. Została nam ostatnia akuma i teraz będę ją e, szukała, ale w sumie już chyba widzę. No. O, ty masz te balony.
No.
Dobra. O, no i właśnie tu jest ostatnia akuma. Ej, no, uda mi się się złapać. Dobra. No i to już zrobiliśmy. E, a więc teraz, e, co, co ja jeszcze chciałam wam pokazać? Nie wiem, czy, no właśnie nowy dom się tu pojawił. Patrzcie, tu jest. Taki fajny, zaraz do niego właśnie wchodzimy. Kuki się tam gdzieś zgubiła, nie wiem. E, no i właśnie to jest taki dom.
Taki. Wchodzimy teraz na górę. E, tu jest, e, to, chyba to jest pokój Marinette, coś typu takiego. No, e, a tu właśnie jest, e, nie wiem. Jakby, a tu, stąd, patrzcie, to się chyba wychodzi. Coś takiego. Tylko że, o. No i właśnie, no. No i właśnie wys- wyszliśmy. No nie, weszłam znów od razu. Jezu. Ach. No okej. Okay. No to, no to co, możemy w sumie to... Mm, mogę wam tu pokazać, mm, co jest tu takiego nowego. W sumie to nic, ale no, patrzcie, możecie tu zobaczyć. Gdzieś ten pies. No, takie, takie coś tu też jest. Więc no, y, faj, fajna, fajna aktualizacja. No, taka, taka no, spoko. Ogólnie mi się strasznie podoba ta gra i ja idę tam jeszcze raz. Bo ja chcę wygrać. Bo nie może być tak, żebym przegrała.
To ja w takim razie też tam idę,
No.
bo to naprawdę jest fajna gra.
No właśnie, to jest fajne. O Jezu, wyskoczyłam stąd. No. E, to właśnie wchodzimy teraz. Mamy tu orzeszki, więc zjem. <laughs>
No my tam tutaj sobie jemy orzeszki, więc nie wnikajcie.
No, no, no. No to idziemy. Szybko. Ogólnie to... Czemu? A dobra, myślałam, że nas jest tylko trzy. Nie, Kuki, nie idź. Mam jeden.
Ojejku, myślałam, że ja to zrobię.
<laughs> No widzisz. Dobra, idziemy. Znaczy biegniemy. Idę za Kuki, śledzę ją. O, mam, mam, mam! Wiesz, że ty przybiegłaś y, przed tym? Bo to było w pokoju.
Aha. No cóż.
<laughs> Mam biedronki.
Jeju, mam czerwone światło.
No.
Coś tu chyba się zbliża, oby nie złapał mnie ten jakiś dziwny czarodziej, czy coś tam takiego dziwnego.
Nie wiem, to jest jakiś... To jest tata czarnego kota.
Aaa! Aaa!
<laughs>
Szybko! Nie! Nie! Nie złapiesz mnie! Nie, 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 idź za mną, nie! Ojeju, akurat pierwsza. Ja jestem to słaba, bo dopiero chyba trzeci raz w to gram.
No. A ja to już to gram, no w sumie nie aż tak dawno, ale no. Więc teraz to właśnie ten... Y, będę to szukała. Bo zostało do, nam do znalezienia tylko o, dwa! Kuki, bo ja widziałam ciebie. A gdzie?
Dobra. Bo ogólnie to jest serio takie stresujące mega, że na serio po prostu jakby no,
No, jak on cię, jak on cię goni, to naprawdę po prostu...
no się po prostu, nie wiem, ja się boję. Jakby no się tak stresuję, ale nie wiem, nie mogę znaleźć. O, dobra, znalazłam pszczółkę, znalazłam. Okej, dobra, mam pszczółkę. Jeszcze lis nam został. Ostatni nam został, a cztery osoby są wolne ze mną. Kurczę, Kuki, szkoda, że ciebie już złapał. Bo serio nam teraz jest potrzebna pomoc, bo nie wiem, czy oni umieją grać, te trzy osóbki tu, ale musimy znaleźć po prostu lisa. O dobra, już jakaś dziewczyna ma tego lisa, więc chyba teraz ją y, śledzi ten. Ten typ. O, dobra, tu przybiegła. Chodź tu, tu, wiesz, wiesz o co... No nie, proszę, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu do mnie. Dobra. <laughs>
Jej, wygraliśmy!
No i to po prostu jakby to jest mega stresujące, szczerze powiedzieć. No. Uuu. Jakby, o kurczę, bo wy nie słyszycie piosenki. No, <laughs> bo cały czas e, gra, grałam bez piosenki, więc no, nie słyszeliście, ale no, no to, to już trudno. I tu dostaliśmy nagrodę. No. Więc no tak. Y no to co? No to wszystkim papa, gdzie ty jesteś, Kuki?
No tu.
To dawaj, chodź tu. To wszystkim papa, do następnego filmiku.